Kochani, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj na tapecie, jak widzieliście z przebitek dosłownie sekundkę wcześniej, będą to dwie pomadeczki od Faberlic. HD Color, bardzo intensywne kolory i odcienie. No sprawdzimy to wspólnie. Ja tych pomadek jeszcze nie używałam. Będą to czerwienie, dwa odcienie czerwieni, które się od siebie znacznie różnią, jak zauważyliście. Ja nie będę tutaj dzisiaj oceniać ich trwałości, bo na to oczywiście potrzeba czasu. Każdy też inaczej zużywa te pomadki, inaczej się ścierają w zależności od tego, co je, ile je, ile się całuje. Także nie będę tutaj dzisiaj stawiać na to. Zobaczymy sobie, czy one faktycznie są tak mocno napigmentowane, jak z ich formułą, z intensywnością. Także zapraszam Was serdecznie. Na wstępie jeszcze pokażę Wam opakowanie. Opakowanie jest świetne, ponieważ tutaj dookoła tego opakowania jest magnes. Dlatego też proszę bardzo, jak to łatwo się zamyka. I już, i nic nam się nie otworzy. W torebeczce fajne to jest rozwiązanie z tym magnesikiem. I co my tutaj mamy? Pierwszy mamy kolorek 40205. I jest to zdecydowanie ta ciemniejsza czerwień, którą Wam pokazywałam. Jestem mega ciekawa, jak ona się za chwilę sprawdzi na moich ustach. Jak będzie ze zmywaniem jej, skoro za chwilę mam użyć kolejnej pomadki. Tak więc co, zabiorę się do pokazywania, żeby nie przedłużać. Jestem bardzo, bardzo ciekawa. Tutaj mam lustereczko, sięgnę sobie. No i co? No i próbuję, próbuję, nie mam żadnej konturówki. Na ustach dosłownie resztka, resztka, już praktycznie no nie czuć. Wazeliny zwykłej miałam do makijażu, żeby troszeczkę usta nawilżyć, więc przechodzę do testowania.
Zobaczcie, jedno pociągnięcie i jaki ten kolor jest intensywny, jak bardzo jest napigmentowana ta pomadka. Lecę dalej, postaram się nie wyjechać, chociaż z tej ekscytacji mogę mieć jakieś szlaczki. I tak, moi drodzy, prezentuje się pierwszy kolorek, który przed chwilką nałożyłam. Tak wygląda na moich ustach. Myślę, że jest to piękna, głęboka taka czerwień, elegancka na czerwony dywan, na jakąś romantyczną kolację. Bardzo, bardzo mi się podoba. Tak jak obiecuje producent, jest to bardzo nasycony kolor, napigmentowany. No zobaczcie, po prostu przecudownie wygląda. I nie musiałam wcale dużo tych warstw nałożyć, po prostu przejechałam raz, drugi raz dorównałam i to wszystko. Oczywiście te granice trzeba było ładnie tutaj do ust konturu dojechać, ale wydaje mi się, że efekt jest piękny. No i nie napracowałam się dużo. Formuła nie jest wysuszająca, już czuję. Jest taka fajna, delikatnie masełkowata. Także jestem naprawdę na tak. Teraz zmywam ten kolor, już tutaj przyniosłam sobie aloes, bo <laughs> nie mam nic innego. Ale myślę, że tym powinno zejść. Ja używam ogólnie olejków do demakijażu, ale to na całą twarz, a że za chwilę chcę jeszcze Wam pokazać ten drugi odcień, to teraz sobie szybciutko zetrę, poprawię podkładem, pudrem, kontury i zaraz nałożymy sobie drugi odcień. Jestem, kochani, teraz przejdziemy do drugiego odcienia. Ten jest również na taki magnesik opakowanko zamykane. Ten kolorek jest taki bardziej jaskrawy, więc jestem bardzo, bardzo ciekawa, jak sprawdzi się na moich ustach. Od razu przejdę do aplikacji. I tak, kochani, prezentuje się druga szmineczka, ten drugi odcień. Powiedziałabym, że ona troszeczkę jest taki bardziej marchewkowy, taki krzykliwy, trochę bardziej jaskrawy niż ta głęboka czerwień, która była przed chwileczką, ale również bardzo mi się podoba. Możecie zobaczyć, jak wygląda na moich ustach. Napiszcie mi koniecznie w komentarzu, który kolor podoba się Wam bardziej, czy ta pierwsza ciemniejsza, czy właśnie ta, którą teraz mam na ustach oraz która Waszym zdaniem bardziej mi pasuje. Bardziej pasuje do mojej urody. Ja wiem, że nie maluję się raczej w takie kolory. Widzicie mnie przeważnie w kolorku takim nude, w błyszczyku. Również takie chciałabym przetestować i pokazać Wam, jak będą się prezentowały. Powiem Wam szczerze, że sama nie wiem, która bardziej mi pasuje. Liczę na Wasze komentarze.
Ta pomadka oczywiście również jest tak samo mocno napigmentowana jak ta pierwsza, no bo jest to ta sama seria, tylko różni się odcieniem. Konsystencja również jest taka leciutko masełkowata, więc nie wysusza ust. Jestem po prostu ciekawa, jak będzie z dłuższym testowaniem, z dłuższym noszeniem. No na razie jestem naprawdę na tak pozytywnie zaskoczona, zachęcona tym, że te pomadki są aż tak dobrze napigmentowane i że nie ma faktycznie żadnego problemu, żeby się nimi pomalować. Nawet bez tej konturówki poszło mi, myślę, bardzo dobrze, no i oczywiście sprawnie i szybko. Dziękuję Wam wszystkim za obejrzenie tego filmiku. Jeżeli chcecie oczywiście sobie przetestować te szmineczki, to możecie zalogować się na stronie Faberlic. Link będziecie mieli w opisie. No i sami po prostu się przekonać, sami sobie przetestować i sami wyrazić swoją opinię, jeżeli macie taką oczywiście ochotę. Zapraszam Was do moich poprzednich filmików. Ostatnio również dodałam test żelu rolującego z Faberlic, który naprawdę wypadł obłędnie jak dla mnie, bo widać efekt, widać po prostu efekt i to jest najważniejsze, także serdecznie Was zapraszam. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, miło będzie mi, jeżeli zostawicie subskrypcję, komentarz, łapeczkę do góry i zostaniecie ze mną po prostu na dłużej. Bardzo serdecznie Wam jeszcze raz dziękuję za obejrzenie filmiku. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam Was serdecznie, buziaki.